Chmura soczewkowata. Chmura piętra średniego, czyli występującego w zależności od szerokości geograficznej na wysokości od 3 do 18 km. Chmury te ze względu na swój soczewkowaty, talerzowaty kształt oraz nieruchomość brane są czasami za niezidentyfikowane obiekty latające UFO. Mogą być różnej wielkości. Wszystkie chmury powstają w wyniku kondensacji pary wodnej w kropelki wody i kryształki lodu. Powstawanie chmury soczewkowej uzależnione jest od kilku dodatkowych czynników. Chmury te występują głównie w pobliżu masywów górskich, gdzie w wynoszonym nad wierzchołki gór schłodzonym powietrzu powstaje na drodze kondensacji chmura. Powietrze opadając niżej ociepla się i chmura zanika. Cieplejsze powietrze może zgromadzić w sobie więcej pary wodnej niż zimne. Chmury soczewkowe utrzymują się tylko na grzbietach tych przepływających przez bariery górskie mas powietrza. Chmury soczewkowe wyglądają na nieruchome, jednak ciągle zanikają przez ocieplanie się powietrza i ciągle są też odbudowywane przez napływ zimnego powietrza znad gór. Ruch powietrza musi być stabilny, a jego wilgotność nie może się wahać. Wówczas mamy szansę zaobserwować te niezwykłe chmury.